Erasmus Plus to
Dla mnie to europejski program ed- wymiany edukacyjnej młodzieży i nie tylko, który pozwala rozwinąć nam nasze horyzonty, nie tylko naukowe, ale także zawiązać nowe kontakty, a jednocześnie dobrze się bawić.
nauka za granicą z Erasmusem Plus. Największe zalety i wady.
Największe zalety to dla mnie jest nauka języka obcego i szlifo- jego szlifowanie. Inną e, zaletą jest możliwość spojrzenia szerzej na e, poziomy nauczania i programy nauczania za granicą. Przede wszystkim jest to również organizacja i samodyscyplina, gdyż musimy samemu zacząć działać, a z wad nie dostrzegam jako takich, patrząc nawet po swoim pobycie.
W jakim kraju byłeś na Erasmus Plus i co cię tam zaskoczyło?
E, Byłem we Flensburgu, to jest miasteczko na północy Niemiec i rzecz, która mnie zaskoczyła, że po zakończonym wykładzie e, studenci pukali pięścią w stół jako wyraz aprobaty dla prelegenta i uznania dla dobrego wykładu.
Co dał ci Erasmus Plus?
Na pewno poszerzył moje horyzonty myślowe i naukowe. Co więcej, była to dla mnie otwartość e, kulturowa, a także nauczyłem się samodyscypliny i samoorganizacji, ponieważ wymagane to było przy adaptacji do nowej rzeczywistości.
Jaki jest największy twój sukces związany z programem Erasmus Plus?
Na początku mój język niemiecki nie był, nie był dobry, jednakże dzięki programowi Erasmus Plus i pobycie na Erasmusie zaowocowało to pracą, w której wykorzystuję w pełni potencjał języka niemieckiego, a jednocześnie jestem często w delegacjach i, i konferencjach, w których często występuję jako prelegent.
Jak namówisz innych do udziału w programie Erasmus Plus?
Przede wszystkim rekomendowałbym, żeby potraktować wyjazd Erasmus jako wyzwanie, a jednocześnie przygodę. Dzięki temu będziemy mogli poszerzyć swoje horyzonty, poznać swoje możliwości, a jednocześnie dobrze się bawić i mieć przygodę do końca życia.